Odpuściłbyś już sobie, Hans! What? To laboratorium jest pod naszą ochroną! Niczego nie ukradniesz! Nie ma! Poważnie? No, <try> <It's the beast. try> Kowalski, opcje! Proponuję bardzo ostrożną i wyjątkowo przemyśl... <try> co mnie nie pokonasz, Wesołku? Tym razem to ja cię mam pod skrzydłem! Hmm. Hmm? Super! Udało się, szefie! W dupie to jak I bardzo dobrze! Rozlałby jeszcze jakieś chemikalia szatańskie i byłby płacz gniewu! Kowalski, to chyba dobrze, że tak świecę, co nie? Jestem jak dobry zwiastun nowej nadziei! Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. A, to gangsterzy? Biznesmeni. Ale gdy ciśnienie jego krwi wzrośnie, to rozedmie się jak balon, by w końcu. A! Czy to jasne? E, nic mi nie będzie. Dzień dobry! Dzień dobry, durne pingwiniska! Co do Wyprowadzić Wyprowadzić drażniący element! Usłyszałem, że dmuchacie balony na imprezę, więc przybyłem na balonobalangę. balangę! Julian! Masz się trzymać z dala od naszego szefa! Nie, nie zrozumieliśmy się! Kiedy przychodzę na balon. No dobra, już rozumiem mechanizm. A co może ja odpuszczę sobie kilka misji. Ale szefie! Nie! Tego kawałacki! Chcecie zrobić ze mnie inwalidę wojennego? Przy papierkach za biurkiem? To już jest koniec.